Dobra, to dalej. Tu mamy jakąś kurtkę. Tu mamy okno. O panie.
Wszystko sprawnie działa, no nie?
Trzeba to przewietrzyć. To jest świeże, co jest na pewno świeże. Miejsce opuszczone, to co tu się stało? Eee, nie wiem.
No dobra, chciałem w Gdyni wszystko update.
Wiem, że tu śmierdzi.
Mamy kolejną piwnicę, bo znajdujemy się w kolejnym budynku właściwie, do, dom taki jednorodzinny.
Tu coś, no.
Wszystko jest świeżo opuszczone. Znajdujemy się w jakiś, jakimś takim małym salonie. Oczywiście okna są zabarykadowane przez to, żeby, no wiadomo, co nie? Okna można otworzyć, co prawda, ale nie, nie do końca.
<clears throat> Dobra. Dawaj, może dalej idziemy.
Bo są po prostu wbite takie ściany, co nie? Żelazne.
No, idziemy.
No.
No, krany.
Do piwnicy nie wejdziemy, bo no, nasze warunki, chociaż no moglibyśmy, ale...
Czy można wejść? Może można wejść. Tak myślę.
Ty, tu nie... U, o.
No i tu najpierw to zobacz. A tu są te wyjściowe, dobra.
Tam nie, tam są drzwi. Dobra, wchodzimy po schodach do góry.
Wchodzimy.
Buty, buty.
Wąsko to.
Chodź.
Idę.
Dawaj. Się boję, że tam ktoś może leżeć.
Nagrywam dalej. Zobaczyliśmy, czy nikogo nie ma. To mamy balkon. Ja to wywietrzyłbym. Kurde. Tu śmierdzi.
No wszystko, kurwa, świeżo opuszczone, no nie? Ale ja nie wiem, czy nie zejdę drabiną, bo tam jest taki smród. Chociaż czekaj, no jak to drabiną, jak to z drabiną jest? No, kurwa, co
O Jezu.
to?
Nie, nic, po prostu.
Chyba, że ktoś się zżygał, kurwa, tutaj.
Hmm?
O, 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 mamy, a nie. Ja tam nie zejdę. Ta drabina.
Co jest?
Drabinę można wbić do góry w ogóle. Ale...
Tu jest drabina.
Tak, tu.
Fu. Tu jest kuchnia była. Tu jest drabina, to już się pcha. Tony już tam wchodzi.
Na dachu nic nie ma. Na dachu. Chcesz wejść?
Nie, nie, to wtedy nie.
Myślę, że nie ma ten, nie ma potrzeby, bo...
Skoro tam nic nie ma.
Dach jak dach.
Dobra, fu.
Pełno moczu.
Gówna.
Tu ktoś kiedyś mieszkał.
O kurwa mać, ale, ale, o.
Co tam jest?
Nie chcesz widzieć, stary.
O!
O kurwa, dobra, złazimy.
Da, ty też się nie ślizgaj. Dobra, wychodzimy stąd. Ale powiem wam, że...
A te drzwi są otwarte tu, czy nie?
Nie, nie będą.
Nie będą.
To są jakieś numery, ale ich nie będę.
Ty, ale tu jest... Aha.
E, tu mamy datę urodzenia kogoś.
Dobra, faktycznie.
Agnieszka coś tam, lat jedenaście, za mieszkanie Rumia Ul. Wiesz, coś, coś tam, nie będę wam czytał. Piwnica, wchodzimy? Co robimy? Ja już nagrywam.
Uff.
Trochę strach jest.
No, strach jest.
Wejdź za mną, ja nie będę teraz nagrywać i oświetlisz mi. Czy jak to robimy? Czy ja za tobą?
Ale to jest spiżarnia tylko.
Ten...
Tam nie ma nic.
Faktycznie.
Tam jest miotła tylko.
Jo, tam nic nie będzie.
To jest... Nie wiem, tam...
Ja to, może wejdę, to nagram sobie chociaż.
Bić.
Nie, tam dalej, niżej jest.
Jest?
Piwnica. Co robimy? Zeszliśmy do piwnicy. I proszę bardzo, mamy garaż. Kto by się spodziewał?
Tam się znajduje jakaś taka piwnica mała, ale mamy garaż i zobacz. Garaż jest zbudowany tak, że jak ktoś tu pracował, mógł sobie zejść na dół i normalnie mógł bez schylania pracować pod autem, co nie?
Jo. No ta, mógł tam naprawiać je sobie i w ogóle.
Normalnie oświetlenie, które no nie działa, co nie? Oświetlenie nie działa, bo prąd wyłączyli w tym oto budynku.
Tu nic nie ma.
Mamy szafkę, możemy zobaczyć, co jest w tej szafce. Ale ktoś puszczał cegła.
Tu widok wam.
Ktoś trzymał cegłę.
Postaram się, poczekaj, bo to, a taksi jest tu. Mamy. Dobra, jesteśmy. Co, lecimy dalej z koksem. Krzesełko, klimat jest. Dobra, idziemy. To co, tu nic nie ma.
No tutaj nic się nie znajduje niestety.
Dobra, no w tych domkach
Mamy okno, można przewietrzyć właściwie. A nikt nam, nikt nam nie zabroni.
nic ciekawego nie znaleźliśmy. Aczkolwiek z, no, urbex jest.
Szafka.
Teraz idziemy, moi drodzy, do czegoś, co będzie w osobnym odcinku, bo to będzie po prostu najlepsza chyba atrakcja, jaka... Oczywiście o ile uda nam się nagrać, bo tam możliwe, że jest gościu, który ma złe zamiary wobec nas. Tak więc, tak więc opuszczamy ten domek. Ja wam pokażę widok. Ała! Jeszcze na niego spoza jego terenu. Jest brama otwarta, tu mamy tak.
Drabina. Skoro Tony mówi, że tam nic u góry nie ma, to nie wchodzimy. Ja... O, tu mamy drugi ten domek, co nie? I co? I to tyle chyba. Nic tu więcej nie znajdziemy.
Ktoś fajny sufit miał u góry w pokoju. W sensie właściwie to jest toaleta, ale naprawdę fajny taki...
O, to fakt. Co? Nie wiem, czy to widać, ale dobra. Dobra, my się z wami żegnamy.
Fajny kształt.
Zostawcie łapkę w górę. Oczywiście, jeżeli materiał wam się podobał, możecie zostawić suba, być na bieżąco, ale nikt was do tego nie zmusza. I co? Żegnamy się z wami i widzimy się w kolejnych odcinkach z Urbexów i nie tylko.
No, siemano.
Siema.